O, to poczekajcie, to Mary mi wysłała dzisiaj, to ja wam pokażę mieszkanie w Warszawie. Jest tak atrakcyjne, że ja się zastanawiam, czy nie powinniśmy się tam wprowadzić. Kamilus, czyli autor tego shorta, nie znam gościa, ale short jest dobry.
Powiem wam, że wynajem w Warszawie to jest jakiś kosmos. Tu mamy za 4200. Wystrój glamour. Tu z innej perspektywy, kuchnia, no i skromny kibelek.
Ja muszę powiedzieć, że ten prysznic wygląda fenomenalnie. <laughs> Przynajmniej wstawili nową kabinę prysznicową. Ma mocno niefajne treści, niesprawdzone i nastawione na agresję, naprawdę? Ja pierwszy raz gościa widzę, dlatego nie wiem. Zapach szlugów gwarantowana w każdym pokoju, no, no, no. Ale wiecie, mnie się bardzo podobają te wszystkie mieszkania, w których kanapy są koło lodówki na przykład, nie? Albo koło piekarnika. Możesz sobie wstawić ciasteczka do piekarnika i zasnąć. Aczkolwiek z tym mieszkaniem hop ma rację, nie? Ja sobie zacząłem zrzucać co ciekawsze mieszkania, które pojawiają się w ogłoszeniach do folderku, robić sobie screeniki. Ja powiem, że kiedy na przykład mówię o tym, że można sobie przekimać koło piekarnika, to mówię całkiem poważnie, nie? Nie marzyliście o takim luksusie? Piekarnik zamknięty w szafce, która wydaje się niebezpiecznie łatwopalna? I możecie <laughs> zaraz obok kimnąć, nie? Ja mówię, jak oglądam, no mówię, ja już pokazywałem wam na którymś poprzednim streamie pralkę dla osób niskorosłych, nie? Musisz mieć bardzo małe ubranka, żeby tego, żeby prać w takiej pralce. Widziałem mieszkanie na sprzedaż na Marymonckiej obok AWF-u, w pokoju z aneksem kuchennym był aneks łazienkowy. Jesus fucking Christ. Nie no, ja miałem, mój kumpel lata temu w Łodzi przy Gdańskiej miał mieszkanie, gdzie miał właśnie aneks, to była kawalerka z aneksem kuchennym i ta mini kuchnia była od razu połączona z łazienką, która składała się z prysznica i kibla i niczego więcej, nie? Ale na przykład powiem wam, że ostatnio zobaczyłem takie zdjęcie, akurat nie zescreenowałem go niestety, przeglądaliśmy z Mary mieszkania, zobaczyłem zdjęcie jakiegoś tego i mówię, ja pierdolę, oni mają kaloryfer na suficie. Dlaczego oni mają kaloryfer na suficie? Ponieważ zdjęcie było tak zrobione, że wyglądało jakby w mieszkaniu było okno sufitowe i obok niego kaloryfer. <coughs> I na tym zdjęciu nie było nic, co pozwalało się zorientować, że ktoś po prostu wrzucił kurwa poziomo zdjęcie, nie? Mieszkanie do generalnego remontu, ale w łazience nie ma miejsca nawet na prysznic. To jest... Ja stawiam, że mieszkanie, które tak wygląda, to jest gdzieś na Pradze, nie? Stawiam, że to jest niestety ten problem, że te mieszkania się średnio nadają do pełnego wykorzystania. Ale mówię, jakiś czas temu mój barber mi opowiadał, że wprowadził się do mieszkania, które było normalnym mieszkaniem w bloku z jednym małym haczykiem, to znaczy zostało przez właścicieli przedzielone na pół. I koleś nie miał ogrzewania z sieci w domu, nie tylko jeżeli chodzi o kaloryfery. Znaczy nie, kaloryfer chyba miał, ale Nie miał pionu z ciepłą wodą w swojej połówce mieszkania. Miał ogrzewane z jakiegoś mini boilera ciepłą wodę i po pierwszym miesiącu rachunek za prąd wyskoczył mu 1000 złotych, nie? Prawdopodobnie ludzie podzielili mieszkanie w taki sposób, że przyłącze do wody w tej połowie, którą on dostał, było tylko z pionu z toaletą, nie? Więc nie było w ogóle <laughs> ciepłej wody. Ale już nawet mignęło mi jedno mieszkanie, które wyglądało tak. Wyglądało tak, jakby ktoś celowo podzielił pokój, jeden istniejący pokój na dwa pokoje, bo okno było przedzielone, nie? W sensie była ściana między oknami. Więc rozwiązania, które do tej pory widziałem tylko u Brytyjczyków, są też i u nas. Aczkolwiek ja mówiłem już, że ponieważ przeglądam sobie powoli mieszkanka, to ja się kurwa nastawiam na jakiś straszny luksus i mam w tej chwili ustawione, ponieważ nie szukamy jeszcze aktywnie, nie musimy jeszcze znaleźć na CITO mieszkania, to ustawiłem sobie filtry tak, że mi się wyświetlają mieszkania trzypokojowe. I ogólnie z tego, co zauważyłem, w ogóle ceny mieszkań nie są wyliczane po tym, ile pokojów ma mieszkanie, tylko jaki ma metraż. W sensie mieszkanie, które ma 50 metrów i 3 pokoje, jest wyceniane tak samo jak mieszkanie, które ma 50 metrów i 2 pokoje. I przeglądam te trzypokojowe mieszkania i powiem wam, kurwa, że to jest niesamowite, jak duży odsetek tych mieszkań jest ewidentnie przeznaczonych do tego, żeby to były trzy pokoje, w którym każdy mieszka, nie? W sensie w każdym pokoju ktoś osobno mieszka. I to jest strasznie wkurwiające. Bo jak chcę znaleźć coś, co będzie miało mało mebli, a najlepiej wcale mebli poza kuchnią oczywiście, plus szafa w przedpokoju, no bo gdzieś trzeba ciuchy chować, to jest poracha, nie? Na 200 dostępnych ofert są, nie wiem, 3 takie, nie? Jest bardzo źle. Ściana między oknami to też stary motyw z wielkiej płyty. Często ludzie dostawali M1 z wielkim pokojem, dzielili na pół, jak się pojawiły dzieci. Tego nie znałem. Natomiast no, fakt, że... Powiem wam tak. Są mieszkania, które są ojebane boazerią i mają w każdym pokoju co najmniej jedną ścianę zajętą przez meblościankę, która pamięta PRL. I to nie późny PRL. I są wyceniane tak samo jak mieszkania świeżo po często bardzo pobieżnym remoncie z tanimi meblami z Ikei, nie? I to jest ten sam pułap cenowy. Also chciałem powiedzieć, że kurwa ludzie, którzy kupują do swojego mieszkania na wynajem szafeczki, które mają, wiecie, 40 cm wysokości, takie typowe szafeczki pod telewizor, ci ludzie są pierdolnięci i ciągnie się taka kurwa jebana szafeczka przez całą ścianę i nic tam nie postawisz.
Wtedy wiesz, że projekt z katalogu, a nie dla mieszkania. Ja mam wrażenie, że w części takich mieszkań to jest pozostałość po tym, że ktoś w tym mieszkaniu mieszkał, nie? I że komuś było tak wygodnie. Ale te meble dla najemcy, który często stara się upchnąć swoje rzeczy w przestrzeni, która nie jest jego, więc generalnie też przestrzeń magazynowa nie została przez niego zaprojektowana. Takie mieszkania są kurwa fatalne, nie? Czy spotkania dla patronów to tylko w jednym mieście? No póki co nie jestem jeszcze rozmiarów DLR-u, żeby robić regularne spotkania klubów Ralinderu. Kiedyś dojdziemy do tego punktu. Kartograf będzie pierwszym zakładaczem klubu Rarinderu w Łodzi i od tego zaczniemy. Od tego będziemy szli w górę. Jak przebijemy na Discordzie 1000, to zaczniemy zakładać kluby Rarinder. Weź kredyt, spłacaj, ale na swoim. Póki co jesteśmy w takim punkcie, że w Warszawie wzięcie kredytu i spłacanie go razem z czynszem jeszcze przez chwilę wychodzi drożej niż wynajem mieszkania. Podejrzewam, że niedługo przekroczymy te granice i będzie w drugą stronę, ale jeszcze się nie opłaca. Abstrahując, że wiele osób nie jest w stanie wziąć kredytu na mieszkanie większego niż kawalerka 25 metrów kwadrat. Nie no, nie oszukujmy się. Osoba, która jest w tym punkcie życia, w którym ja jestem, to chyba musi poczekać, aż ktoś chociaż spróbuje uregulować rynek najmu, rynek kredytów hipotecznych, zanim się wpierdoli w kredyt hipoteczny. Wracając do piekarnika koło łóżka, to są takie mieszkanka wielkości dużego pokoju plus łazienka, tam jest łóżko, aneks kuchenny itp. Jak dla mnie zajebista opcja dla minimalisty singla. Barkajcator, ja muszę cię niestety zawieść. Ten zrzut, gdzie jest łóżko i piekarnik, to nie jest kawalerka. Nie pamiętam, czy to jest dwu- czy trzypokojowe mieszkanie, ale to jest dwu- albo trzypokojowe mieszkanie. I tak, ten pokój jest aneksem kuchennym, ale o ile dobrze pamiętam, to były trzy pokoje. I dalej było to rozwiązane w ten sposób, że masz łóżko koło piekarnika. To jest najgorsze. Poczekaj, aż babcia umrze? Moje babci już nie żyją, <laughs> nie? I dalej nie mam dość kapitału, żeby kupić mieszkanie. Takie ceny mieszkań podobne są w całej Europie, czy tylko w Polsce? Kryzys mieszkaniowy jest niestety w dużej części Europy. A kryzys mieszkaniowy jest w dużej części Europy i wszyscy się z tym zmagają. Ponieważ natura tego problemu jest dość wspólna dla wielu części Europy. To znaczy, tak długo jak mieszkanie jest lokatą kapitału, tak długo będziemy mieli kryzys mieszkaniowy, no. Natomiast ceny mieszkań są podobne w całej Europie w wartościach bezwzględnych. Nie, no, ale jakby problem z kupieniem mieszkania przez młodych występuje wszędzie. Jego źródła są troszeczkę inne, bo na przykład jeżeli chodzi o to, jak bardzo rozpasane są banki w Polsce, to pod tym względem jesteśmy kurwa unikalnymi kwiatuszkami, ale jeżeli chodzi o wiele innych rzeczy, to problem z dostępnością mieszkania jest wszędzie. Czy Wiedeń to jakiś szczególny przypadek, czy coś, co możemy naśladować?
Naśladowanie Wiednia, z tego co rozumiem, wymagałoby dość fundamentalnej zmiany mentalności. To byś proponował osobie, która zastanawia się nad wzięciem kredytu hipotecznego na jej potrzeby mieszkania w sam raz, ale kwota kredytu byłaby podobna jak wynajem, jednak waha się. Przy czym ja nie jestem ekspertem od tego i ja naprawdę, naprawdę nie potrafię tutaj powiedzieć tego bardzo mądrze, ale ja mam poczucie, że jeżeli istnieje nawet minimalna szansa, żeby różnica między wynajmem a wzięciem kredytu mieszkaniowego była na korzyść wynajmu, to znaczy wynajem zostawiał ci w portfelu nawet 500 zł, to sugerowałbym, że lepiej póki co jest odkładać sobie te 500 zł. Ponieważ póki nie masz okoliczności życiowych, które cię zmuszają do zakupu mieszkania, typu na przykład dzieci, albo typu pewność, że będziesz w danym miejscu mieszkał bardzo długo, to niestety, ale zakup mieszkania na hipotekę może być bardzo dużym hamulcem, nie? Ja uważam, że wiecie, patrząc na to, że najpierw byli dymani frankowicze, teraz mówi się, że przez WIBOR dymani są złotówkowicze, to jakby ja mam dość spore obawy co do tego, jaka jest sytuacja kredytów hipotecznych, nie? To znaczy mam całkiem duży problem z tym, że może się okazać, że jeżeli bym wziął w tej chwili kredyt hipoteczny, to nawet nie jest kwestia, problem nie jest to, czy byłbym w stanie go spłacić, tylko problem jest to, czy nie okazałoby się, że jestem na nim dymany, nie? Czy obniżenie stóp podbiłoby ceny mieszkań? Nie sądzę, bo problemem nie są stopy, tylko to, jak wyglądają relacje między bankami. Dwie nieskończoności, O. Caroline Dakrowa oraz Michał i Karolina. Pojedyncze nieskończoności, Adam Lendas, Aleksander Bratkowski, Nihilistyczny Ateista, Krzysztof Jurewicz, Flawius Ember, Marok W, Nokila oraz Aidan Cree. Dawczynie Pizzy, Adam Pawłowski, Ranafy, Dawid Korzeniowski, 0198, Konrad Samrian, Finga Shamisen, Puchcio, Gentleman 7, Strażnik Sanktuarium, członek Komisji WZK Janek, Michał Skoczyński, Neurofotoreceptura, Restless Dream, Smutny Michał, Michał Guś oraz Konstanty Bielewicz. Dawcy kawy z ciastkiem, Michał Piotrowski, Patrycja Zwardoń, Krzysztof Marchewka, Zygmunt Brzęczek, Jacek Maksymowicz, Kartografia, Obwiam, Krzysztof Grębowski, Alma the Gamer, Antybristery Claudine, Maria Banani, Wiktor Okowski, Kuba z Poznania, Borsuk Cukrowy, Adrian Mrozik, Maciej Danielak, Amadeusz Hajduk, Nikodem Cupryś, Andrzej Dubiel, Joanna Karpeta, Czerwona Morda, Proton Nowy, Chris Poland, Bartłomiej, Marcin Lalak, Gruby Mefisto, Maciej Nagiel, Tris Moszwajka, Jacek Stolarski, Kocia Pilotka, Gulas, Prometą, Bydlucki, Deopszan, Radamor, Eryk Foss, Bechanort, Mapipaj, Snawkin, Belka Fłoku, AMN, Anekus Ilius, Szefoliczkoś, Adatin, Relkin oraz Fukoro.
Osoby dające kawę: Szymon Popławski, George Soros, Łukasz Ciesielski, Patryk 128, Jaros z Lublina, Vampire Lords, Patryk Oczadły, Kolce Rozrywanie, Archipankrator Wszechkosmobytu, Maksymilian Kocimski, Mateusz Strzałkowski, Masaż Masaże, Makar Jasiński, Marcin Harasimowicz, Kacper Wawrzyniak, Kot Gruszka, Paweł Pikuła, Miejscowy, Olaf Barbarian, Daniel Kocium, Krysium, Justyna Lech, Kuba Turzański, Emil, Miku 39, Ciekski, Cerołek, Kropster, Dom Egg, Fel Podkreślnik X, Martwa, Ania Jano, Adam Tomuś, Kocureł, Nowa, Olga, KTBM 32, Beowulf oraz Ola Trznadel. I wreszcie dawcy herbaty. Co za dziwna nazwa: Łukasz Pluskota, Jakub Bździel, Tomasz Olszewski, Monika Piechocińska, Arkadiusz Gumiński, Ryszard Bryliński, Socjalistka w Polsce, Bartosz Zawadzki, Wojciech Nowiński, Dominik Józefiak, Hubert Mazur, Michał Smereka, Skraj Nieskończony, Julian Księski, Moonbow Plashi, Malwina Huzarska, Wydła, Wydła i Wydła, Franek KTBM 32, Lakardar, Bonboni 3, Chikowi, Aniela M, Sony Link, Feiner, Bochenek, Solas, Łukasz, Adrian Wlubel, Chmisiek, Darum, Iriachia, Łukasz, Jarmir, Mango, IC47, Relilos, XLS, Pyros, Albert Stompur, Pat Mermel oraz Damian Hadala. I na koniec powiem raz jeszcze, mordo, jeżeli doceniasz to, co robię, proszę zostaw lajka, subskryba, dołącz do wspierających na Patronite.pl ralindel. Imperium Medialne nie zbuduje się same, zbuduje się z twoją pomocą. A teraz siemeczka i pup!